Zobaczcie, co się stało. Nagrałem taki filmik do mema i ludzie zaczęli mi pisać, że jestem pastolektorem. <laughs> Ten filmik leciał tak, puszczę teraz początek. Na takiego mema trafiłem? Nie omieszkałem nie skomentować. No, no więc ja nie jestem pastolektorem, ale postanowiłem nagrać kawałek legendarnej pasty o żelkach na odchudzanie. Jeśli wyszło spoko i wam się spodoba, to nagram resztę. No, no to lecimy. Smacznego. Byłem sobie ostatnio w Tesco i zdałem sobie sprawę z tego, że chyba z dziesięć lat nie jadłem żelków. Stoi facet, lat czterdzieści cztery i ogląda żelki jak mały knyp. No i upatrzyłem sobie. Sugar free. No spoko. Bez cukru to może mi dziąsa nie wypali, bo słodyczy to nie jadłem w chu długo. Kupiłem sobie taką paczkę dwa kilo, no i szczęśliwie podbijam do kasy. Za mną jakiś starszy pan. Stuka mnie w ramię i mówi: tylko pan ich nie jedz za dużo, bo jak wnuczce kupiłem, to dwa dni z kibla nie wychodziła. Wbijam do domu. Oczywiście nie mówię dzień dobry, bo mieszkam sam. Żadna nie odważy się spojrzeć na moje piękne, kuliste ciałko. Jem sobie obiadek i coraz bardziej myślę o żelkach. Szybko wpieprzyłem mielone. Sprzed czterech dni, ale T B W. I otwieram paczkę. Te misie, matko, jakie piękne. Żebyście wy to widzieli. To nie jakieś tam zwykłe żelki pizdryki ze sklepu. Tylko dosłownie każdy miś patrzy na ciebie i się uśmiecha. Pragnie, żebyś go wchłonął. No i zacząłem je wchłaniać. W międzyczasie zadzwonił dzwonek do drzwi. Jak się okazało, brat wpadł z wyżej wymienionym bratankiem. No i tak siedzimy sobie, my z bratem po kawce. Młody prawilnie spija soczek z wysokiej szklanki jak browara. Ojebaliśmy może ze trzy czwarte tej paczki, tak z półtora kilo, kiedy usłyszałem bulgotanie. Ale to nie takie bulgotanie jak bączek w wannie, tylko takie jak to wyśpiewują mnisi z Tybetu czy innego zapizdowa. Młody czerwony spuścił łeb, zdążyłby nawet szklankę po tym soku umyć, zanim to bulgotanie ustało. Tata, kupa.